Owe obłoki ranne, zrazu rozpierzchnione, jak czarne ptaki lecąc w wyższą nieba stronę, coraz się zgromadzały. Ledwie słońce zbiegło z południa, już ich stado pół niebios obiegło ogromną chmurą. Wiatr ją pędził coraz chyżej, chmura coraz gęstniała, zwieszała się niżej, aż jedną stroną na wpół od niebios oddarta, ku ziemi wychylona i wszerz rozpostarta, jak wielki żagiel, biorąc wszystkie wiatry w siebie, od południa na zachód leciała po niebie. I była chwila ciszy. I powietrze stało głuche, milczące, jakby z trwogi oniemiało. I łany zbóż, co wprzódy kładąc się na ziemi i znowu w górę trzęsąc kłosami złotemi, wrzały jak fale. Teraz stoją nieruchome i poglądają w niebo, najeżywszy słomę, i zielone przy drogach wierzby i topole, co pierwe jako płaczki przy grobowym dole biły czołem, długiemi kręciły ramiony, rozpuszczając na wiatry warkocz posrebrzony. Teraz jak martwe, z niemej wyrazem żałoby, stoją na kształt posągów sypilskiej Nioby. Jedna osina drżąca wstrząsa liście siwe. Bydło, zwykle do domu powracać leniwe, teraz zbiega się tłumnie, pasterzy nie czeka i opuszczając strawę do domu ucieka. Buchaj racicą ziemię kopie, orze rogiem i całą trzodę straszy ryczeniem złowrogiem. Krowa coraz ku niebu wznosi wielkie oko, usta z dziwu otwiera i wzdycha głęboko. A wieprz marudzi w tyle, dąsa się i zgrzyta, i snopy zboża kradnie i na zapas chwyta. Ptactwo skryło się w lasy, pod strzechy, w głąb trawy. Tylko wrony stadami obstąpiwszy stawy, przechadzają się sobie poważnemi kroki, czarne oczy kierują na czarne obłoki, wytknąwszy język z suchej, szerokiej gardzieli i skrzydła roztaczając, czekają kąpieli.
Lecz i te, przewidując nazbyt mocną burzę, już w las ciągną podobne wznoszącej się chmurze. Ostatnia z ptaków lotem nieścigłym zuchwała jaskółka, czarny obłok przeszywa jak strzała, wreszcie spada jak kula. Na zachód jeszcze ziemia słońcem ozłocona świeciła się ponuro, żółtawo-czerwona, jak chmura roztaczając cienie na kształt sieci. Wyławia resztki światła, a za słońcem leci, jak gdyby je pochwycić chciała przed zachodem. Kilka wichrów raz po raz prześwisnęło spodem. Jeden za drugim lecą, miecąc krople dżdżyste, wielkie, jasne, okrągłe, jak grady ziarniste. Nagle wichry zwarły się, porwały się w poły, borykają się, kręcą świszczącemi koły, krążą w stawach, mącą do dna wody w stawach. Wpadły na łąki, świszczą po łozach i trawach, pryskają łuz gałęzie, lecą traw przekosy, na wiatr jako garściami wyrywane włosy, zmieszane z kędziorami snopów. Wiatry wyją, upadają na role, tarzają się, ryją, rwą skiby, robią otwór wichrowi trzeciemu, który wydarł się z roli jak słup czarnoziemu. Wznosi się, jak ruchoma piramida toczy, łbem grunt wierci, z nóg piasek sypie gwiazdom w oczy. Co krok wszerz wzdyma się, rozwiera ku górze i ogromną swą trąbą otrębuje burzę. Aż z całym tym chaosem wody i kurzawy, słomy, liścia, gałęzi, wydartej murawy, wichry w las uderzyły i po głębiach puszczy ryknęły jak niedźwiedzie. A już deszcz wciąż pluszczy, jak z sita w gęstych kroplach. Wtem rykły pioruny. Krople zlały się razem, to jak proste struny, długim warkoczem wiążą niebiosa do ziemi, to jak z wiader buchają warstami całymi. Już zakryły się całkiem niebiosa i ziemia. Noc jest burzą od nocy czarniejszą zaciemia. Czasem widnokrąg pęka od końca do końca. I anioł burzy na kształt niezmiernego słońca rozświeci twarz i znowu okryty całunem uciekł w niebo i drzwi chmur zatrzasnął piorunem. Znowu wzmaga się burza, ulewa nawalna i ciemność gruba, gęsta, prawie dotykalna. Znowu deszcz ciszej szumi, grom na chwilę uśnie, znów wzbudzi się, ryknie i znów wodą chluśnie. Aż się uspokoiło wszystko. Tylko drzewa szumią około domu i szemrze ulewa.
W takim dniu pożądany był czas najburzliwszy, bo nawałnica boju plac mrokiem okrywszy, zalała drogi, mosty zerwała na rzece. Z folwarku niedostępną zrobiła fortecę.